Cześć, witajcie, nazywam się Legvan, a oto przed wami Shogun 2 Total War. Tak jest, Shogun, dawno niewidziany Shogun. I ja będę grał dzisiaj. Znaczy grałem już właściwie, to jest powtóreczka. Ja gram przeciwko Tachiemu, który tu ma swoją armię przeprawiającą się przez las, oraz przeciwko Sergio Rus. To jest pan Rosjanin, który dołączył do nas, a po mojej stronie jest KillerPancake.pl, który grał razem ze mną, oraz jestem ja. I moja strasznie <laughs> ludzka armia. Postanowiłem, dawno nie grałem w Shoguna, to po pierwsze, więc po prostu nie pamiętam, jak się gra. Po drugie, w sumie nigdy nie potrafiłem zbyt dobrze grać w Shoguna. No i uznałem, że wezmę taką armię śmieszną. I oto spieramy się tutaj po tej stronie widzimy świątynię, tak jak na mapie. Na samym środeczku jest bardzo wszystkim przydatne dojo szermierzy oraz po mojej stronie jest dojo łuczników, które akurat jest przydatne, <laughs> bardzo przydatne właściwie. Chociaż świątynia też jest całkiem, całkiem ważna. Tak więc spójrzcie na skład mojej armii. Mam tutaj kawalerię z szablami, dwie jednostki, piechotę czarnego niedźwiedzia oraz piechotę białego tygrysa. To jest najtańsza piechota strzelecka w grze. I mam jej dość dużo. Mam drugim trzonem, to jest pierwszy trzon mojej armii. Drugim trzonem mojej armii jest piechota czarnego niedźwiedzia, która jest już całkiem niezłą jednostką strzelecką liniową, taką jednostką strzelecką liniową, dobrze powiedziałem. Mam jeszcze policję Kyoto, która jest tutaj moim zabezpieczeniem przeciwko kawalerii. Czy coś jeszcze mam? Jeszcze chyba miałem jakąś jedną jednostkę elitarną gdzieś. No oczywiście mój generał. Nie wiem, gdzie jest jeszcze. Czy mam jeszcze jakąś jedną jednostkę elitarną? Nie jestem pewien. Tutaj amerykańska piechota morska ma dużo lepszy zasięg niż moje jednostki. Jak widzicie, więc ja zaraz będę je przesuwał do przodu. Już one ruszają do przodu. Niestety delaye były dość duże, więc tutaj troszeczkę wszystko to trwa. Przy okazji przesuwam moją piechotę czarnego niedźwiedzia, żeby weszli w zasięg ostrzału. Jak widzicie, wyłapali pierwsze strzały od piechoty cesarskiej. Ci panowie spełnili swoje zadanie. No nie do końca. Gdyby ci podeszli bliżej w tym czasie, to spełnili swoje zadanie. Jeszcze tutaj przesuwa się oddział policyjny Shinsegumi się nazywa ładnie, który będzie także ostrzeliwał moje jednostki, chyba. Może nie mają zasięgu, nie jestem pewien. Moje jednostki już zaczęły strzelać. Te jednostki są miażdżone strasznie przez amerykańską piechotę morską. Oni są w lesie, więc mają duży plus do obrony przeciwko ostrzałowi. Piechota czarnego niedźwiedzia mojego sojusznika tutaj stoi, nic nie robi na razie w tym momencie. Co się jeszcze dzieje po mojej stronie? Bardzo bardziej nas to interesuje. Policja Kyoto tutaj przejmuje ten budynek powolutku.
Na razie się nikt go nie przejął. Tutaj biegnie piechota cesarska, która chyba chce mi przerwać to przejmowanie. Nie wiem, czy ja coś z tym zrobię. Przesuwam moją kawalerię z szablami na tę stronę. Tutaj jestem ustawiony defensywnie w tym lesie. Niestety tutaj, jak widzicie, nie zabiłem nikogo jeszcze od tego czasu, kiedy ostatnio tam strzelałem. To jest przykre dość. Teraz mam nadzieję, że moje jednostki oddadzą kilka fajnych strzałów w tę kawalerię z szablami. O! Uff, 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 wyłapali. Stracili 30 ponad. O! Stracili ponad połowę oddziału w pierwszej salwie.
Your men are routing, sir.
Teraz stracili jeszcze 17 jednostek.
Sir, your general is under attack.
Ruszam moją kawalerią z szablami, mając nadzieję, że oni tam zdążą wpaść na czas. Już są w lesie, więc mają odrobinę bonusu do obrony i pędzą, pędzą, pędzą. Jeszcze jedną salwę chyba wyłapią, niestety, jeszcze jedną salwę wyłapali. Udało mi się wpaść w tę amerykańską piechotę morską. Niestety ona jest dobra w walce wręcz. Oprócz <laughs> walki na dystans jest jeszcze dobra w walce wręcz. Tutaj udało mi się przejąć to dojo łuczników, więc daje nam to spory bonus. Teraz u mnie po tej stronie dzieje się bardzo niewiele. Mógłbym coś z tym zrobić, ale niestety nie ogarniam do końca tej gry. Tutaj wpadli mi ninja, zrobili mi troszkę zawieruchę, zaatakowali mojego generała, ale wyrżnąłem ich za pomocą mojej policji Kyoto oraz mojej piechoty Czarnego Niedźwiedzia. Oni teraz tutaj uciekają.
Damned lily-livered cowards!
Tutaj moje jednostki są dalej miażdżone przez tych Tachiego tutaj, amerykańską piechotę morską.
Your men are running, sir.
Przesuwają się też do mnie jednostki oddziału policyjnego Shinsengumi. Tutaj widzimy ostrzał między jednostkami. Co to jest za jednostka? Generalskimi Hatamoto. Nie, tutaj Tachi wysłał swoich generalskich Hatamoto na Killer Pancake'a i rozbił jego piechotę Czarnego Niedźwiedzia. Teraz Hatamoto generalski tutaj już ucieka, generał nie wiem, czy nie żyje, czy tylko ucieka. Przedostają się też tutaj Jariki Tachiego w tą stronę, w tę stronę. Oddziały policyjne Shinsengumi sobie stoją bezpiecznie na wysepce i zajmują ten punkt. Tutaj, jak widzimy, świątynia też jest nasza. Killer Pancake ładnie sobie radzi, otacza ten las. Niestety tutaj zbliżają się nieupilnowane przeze mnie jednostki Jariki, ponieważ nie potrafiłem ich zaangażować w bitwę, tutaj starałem się, tylko że zrobiłem to troszeczkę za późno. Ruszyłem moimi jednostkami, kiedy te już były, nie wiem, czy po drugiej stronie rzeki, czy w trakcie przeprawiania się. Zobaczycie to sobie na pewno na powtórce na mapie, jeżeli tylko spojrzycie tam, albo cofniecie.
The enemy has uncovered the hidden units.
Killer Pancake teraz musi się bardzo szybko przegrupowywać. Królewska Piechota Morska. Mogliby oddać jakieś strzały. O, oddali, ale już za późno niestety oddali strzały. Piechota szoguna także została złapana przez te oddziały. Tutaj generalscy Hatamoto stoją, przyglądają się temu, tylko dają im bonusy do morale. Ogień zaporowy wpadł w te jednostki i troszeczkę zadał im cios w morale. A co się dzieje u mnie po mojej stronie? Moja kawaleria z szablami wpadła w ten oddział policyjny Shinsengumi. Bardzo ładnie sobie poradzili z nimi. Nie złapali żadnych strzałów po drodze, co jest ważne. Tutaj zniknęła mi ta jednostka Ta jednostka amerykańskiej piechoty morskiej. Tutaj widzimy bardzo, bardzo zintensyfikowany, że się tak ładnie wyrażę, ostrzał między tymi jednostkami. Niestety piechota Czarnego Niedźwiedzia tutaj nie podołała tym dwóm jednostkom, co to jest? Piechoty cesarskiej i piechoty Czerwonego Niedźwiedzia. Teraz ci tutaj stoją, są ostrzeliwani znowu przez dwie lub trzy nawet jednostki, więc też długo się nie utrzymają. Oddział Białego Tygrysa przenoszę na tą stronę, chcąc złapać tą poruszającą się piechotę morską. Niestety oni są OP jak cholera. Spójrzcie, tutaj oni szarżują w moją stronę, nie widząc tych jednostek policji Kyoto, która jest jednostką przeznaczoną do walki wręcz. Co prawda jest głównie antykawaleryjską jednostką. I teraz spójrzcie, moje jednostki ruszyły, kiedy te już były bardzo blisko. Nie wiem, czy oni się zatrzymają i strzelą. Nie, nie zatrzymają się nawet, nie strzelą, tylko po prostu moje jednostki wpadają w nie wręcz. Jest ich dużo więcej, 130, 81, tu jeszcze jest 140. Tych jest tutaj 113 i to jest jednostka liniowa służąca do ostrzału, a zobaczcie, jak to się skończy zaraz. Zaraz tam zerkniemy. Moja jednostka tutaj miała ustawić się, żeby ostrzelać ich, ale uznałem, że nie będę strzelał w plecy swoich jednostek, więc ustawiłem ich tak, aby osłaniali ich przed tymi jednostkami piechoty cesarskiej, które tu się zbliżają. Jak widzicie, jedna moja jednostka już teraz traci morale i jest ich bardzo mało. Drugiej też bardzo mało się zaczyna robić, więc ta piechota amerykańska jest po prostu przegięta. Marinesi są OP.
Damned lily-livered cowards! Your men are running, sir!
Już w tym momencie chyba uciekają moi, tak, jedni moi uciekają. Wpadli teraz ci kolejni, żeby tu im pomóc. Tutaj ostrzał. Tutaj moja jednostka Białego Tygrysa, która kosztuje 500 koków chyba tylko, więc nie jest dużą stratą. Zajmuje tą piechotę cesarską. W tym czasie moja policja Kyoto jeszcze jedna biegnie, aby wspomóc walkę z tymi marinesami. Chociaż to już powinno być wygrane, ale no niestety muszę ich wspierać tak jak się da tylko.
Filthy cowards! Your allies are running!
Mój sojusznik już teraz niestety ucieka przez to, że tam dostało się zbyt dużo jednostek mojego przeciwnika, więc tutaj przyjmuję winę na siebie, ale no niestety tak to bywa. Piechota Czarnego Niedźwiedzia znów biegnie, żeby zajmować tutaj tę okolicę. Nie chcę stracić tego doże łuczników, ono mi daje już duży bonus teraz. Nie wiedząc już, co mam zrobić za bardzo, szarżuję wszystkimi moimi policjantami Kyoto w te jednostki piechoty cesarskiej, ponieważ tutaj nie mam już sił, żeby się... Przepraszam. Żeby się przed nimi dłużej bronić w walce na dystans. W ogóle <laughs> nie mówiłem wam, że jest trzecia w nocy, ale jak ktoś jest chory i śpi do 13, to później bardzo długo nie może spać. Leżałem, próbowałem, ale kompletnie nie jestem śpiący, więc teraz moja policja Kyoto tutaj szarżuje w stronę tych jednostek. Chciałem najpierw pójść moją piechotą Czarnego Niedźwiedzia, aby oddali jakieś strzały lub przyjęli na siebie jakieś strzały. Niestety tutaj Miss micro, takie małe błędy w mikro sterowaniu i tak to się skończyło. Moje jednostki uciekają przed starciem z tymi pana Rosjanina Sergio. Moje jednostki teraz policji Kyoto już po Chwila, chwila. O, piechota Czarnego Niedźwiedzia wstaje, powinien teraz oddać strzał. O, nie zdążą oddać strzał. O, oddali strzał, widzicie.
A unit is running from the battlefield, sir.
Udało mi się oddać strzał. Mój generał teraz będzie obiegał te jednostki z tyłu. Moja druga jednostka policji Kyoto także wpada, tylko że w ten oddział. No teraz oni tutaj, o ile im się uda dobiec, niestety nie udało im się dobiec, się wycofują. Ta jednostka traci morale. Ci zostali wróceni przez moje rally, więc wpadają w te jednostki, będą jednak zadawali im jakieś straty, tak jest. Te jednostki już uciekają, mój generał przechodzi na tył przeciwnika, żeby ostrzelać go troszeczkę od tyłu. Tutaj troszeczkę strzelam po plecach swoich, ale nie poradzę nic na to niestety. Tutaj zbliża się, co to jest?
A unit is running from the battlefield, sir.
Piechota cesarska. Moje jednostki się przegrupowują, te jednostki niestety uciekają. Tym pada morale, tym pada morale, tym pada morale. To jest już efekt wywołany po prostu małą ilością jednostek w bitwie i dużą ilością jednostek przeciwnika, więc moje jednostki uciekają bez walki. I to jest GG w tym momencie. No tutaj każdy z nas popełnił jakieś błędy. Ja nie upilnowałem, patrząc z mojej perspektywy, nie upilnowałem mojego przeciwnika. Nie zająłem go na tyle walką, żeby nie dopuścić jego jednostek na drugą stronę rzeki, niestety. No i tak oto przegraliśmy. Bardzo dobra gra, bardzo mi się podobała. Fajnie zagrać znowu w Shoguna. <laughs> Po długiej przerwie. To mówiłem ja, Legvan. Trzymajcie się i cześć!